오빤 강남스타일. 강남스타일.
Siemka, tu MICZKOsx dwa i Gamma. Dzisiaj zaprezentujemy Wam Furniture Mod w Minecrafcie jeden pięć jeden. E, znajdujemy się właśnie w koronie oraz smokingu, żeby wyglądać elegancko. Właśnie znajdujemy się nad e, kuchnią. E, mamy w niej piecyk, w którym da się przepiekać różne produkty, e, lodówkę, która znajduje się w górnej części, oraz zamrażarkę, która znajduje się w dolnej części. Przechodzimy teraz e, tutaj e, mamy łóżko, e, na którym jest e, kołdra w kształcie kliperka, mamy lampkę e, i mamy oczywiście szafkę nocną. Teraz idziemy do łazienki. Tutaj mamy e, umywalkę, a obok mamy kibelek, który jest no, mało funkcjonalny, ale jest. No i tutaj jest kanalizacja, czyli pełny wypas. Tutaj mamy telewizorek, oczywiście kanapa. No, a tutaj jeszcze warto zwrócić uwagę, ponieważ mam przeszkloną podłogę i widać, że pod spodem jest kamień, a na górze mamy nałożony dywan z brązowej wełny. Dzięki za obejrzenie naszego poradnika. Ten poradnik nazywa się Zagrajmy z MICZKOsx dwa i z Gammą w mody, część pierwsza. Proszę o subskrypcję. Na razie.